Witaj ponownie, Dani Klubie. Udało nam się. Przetrwaliśmy coś niewiarygodnego. Odparliśmy inwazję obcych.
Co? Skąd się tu wzięły symbionty? Chodźcie tu, symbionty!
Może mi ktoś pomóc?
Niedaleko jest karetka. Podrzucę cię tam.
Dzięki, Spidermanie.
Za moment będziemy! Proszę. Wszystko będzie dobrze.
Nie wiem, jak ci dziękować. A w ogóle, mój chłopak cię uwielbia.
Już. Po wszystkim.
Koniec przerwy. Rośliny i pendrive? A niby nie powinno się podłączać dysków nieznanego pochodzenia. Ale znam Normana. Chyba.
A to co? Rośliny i pendrive? A niby nie powinno się podłączać dysków nieznanego pochodzenia. Ale znam Normana. Chyba.
Peter! Przygotowałem to dla ciebie, bo wiedziałem, że kiedy przez to wszystko przejdziemy, kiedykolwiek by to miało nastąpić, będę chciał ci coś dać. A nie byłem pewny, czy będę mógł zrobić to osobiście.
No, Harry.
Po tym, jak fundacja Emily May została zniszczona przez łowców Kravena, poszedłem tam odzyskać co się da, zanim ją zamkną. W pudełku znajdziesz kawałek kory z drzewa mojej mamy i jeden z kwiatów May. Pomyślałem, że jeśli złożysz ich geny, być może zdołasz uzyskać roślinę, która wyda nasiona.
Wow. No dobra.
Wiedziałem, że dasz radę. Pamiętasz te nasze pszczele drony z badań terenowych? Wystarczy je przeprogramować do roznoszenia nasion po całym mieście.
Prawdziwy z ciebie geniusz, Harry Osbornie. No, to do roboty, pszczółki.
Wiem, wiem. Miną lata, zanim zobaczymy efekt. I kto wie, gdzie ty czy ja będziemy za tydzień, a co dopiero za kilka lat. Właśnie dlatego przygotowałem tę symulację. Emily i May będą żyć dalej. W mieście. I oczywiście w nas. Kocham cię, Peter. Naprawdę. Wiem, że z fundacją nie wyszło tak, jak liczyłem, ale mimo to nie chciałbym jej prowadzić z nikim innym. Dam głowę, że zanim to obejrzysz, założymy kolejną fundację. Tylko ty i ja. Od nowa. Brawo my.
Brawo my.
A, i jeszcze jedno. Mały prezent dla ciebie. Noś go dumnie. Trzymaj się.
Czujecie ten zapach w powietrzu? To powiew świeżości. Nastał nowy dzień dla tego świata. Stając oko w oko z apokalipsą, zaczynamy inaczej patrzeć na życie. Pora zapomnieć o dawnych urazach. Uporządkować priorytety. Kiedy inne kraje z zapartym tchem czekały, by zobaczyć, czy będą następne, Nowy Jork dzielnie prowadził walkę. Nie daliśmy za wygraną! Kiedy już uczcimy odzyskanie wolności, o którą toczyliśmy tak zaciekłe boje, zwrócimy nasze oczy na tych, którzy są odpowiedzialni za narażanie nas na takie niebezpieczeństwo. Mówię o firmie Oscorp.
I oczywiście o Spidermana. Usłyszycie wiele sprzecznych informacji, kłamstw na temat wydarzeń ostatniego tygodnia, ale zapewniam was, tu wciąż czekają na was tylko fakty. Przypomnijmy je więc. Spider-Man był widziany w czarnym kostiumie. Następnie pojawił się potwór o podobnym kostiumie, a później nasze piękne miasto zostało opanowane przez przypominające go stwory. Oscorp twierdzi, że winę ponosi Spider-Man, który wykradł sprzęt firmy. Wcale mnie to nie dziwi. Oscorp musi jednak odpowiedzieć za powołanie tych przeklętych istot do życia. Tak się właśnie dzieje, kiedy korporacje próbują bawić się w Boga, a jednostki posuwają się za daleko. Rzecz jasna, liczenie na wyciągnięcie konsekwencji wobec złoczyńców jest jak marzenie o znalezieniu lodziarni na pustyni. Ale nie możemy zapomnieć, kto jest winny, ani wybaczyć. Na razie jednak cieszmy się życiem. Cudem je zachowaliśmy.